Siostry. Tylko nie wakacje.
<laughs> Przestań, Wendy!
Po prostu lśni. Ten taras będzie naszą bazą przez całe wakacje. Grillowanie z kumplami.
I co dzień wieczorem wyjście do kina.
O, ble! Jesteście paskudni! Mam nadzieję, że się umyjecie!
Droga Marine, a ja mam nadzieję, że nie planujesz spędzać z nami całych wakacji.
Nie martwcie się, zakochani! Nie będę przeszkadzać na wakacje, mam własny super plan! Słodyczowe piżama party! Co druga noc u Nat, co druga noc u Lulu. Weźmiemy wszystkie przytulanki, tak więc spoko luz! Zobaczycie, jak okropnie za mną zatęsknicie.
Czekaj, niech cię dorwę, zarazo!
O, zobacz, co znalazłem!
O, super! Nasz stary, dobry namiot! O!
A gdyby tak korzystając z wakacji postawić go w ogrodzie? Kemping we dwoje, jak było za dawnych lat. Co ty na to?
Pomysł genialny, tylko co z dziewczynkami? Czekaj, mam pewien plan. Tak, świetnie, jasne. Dzięki, mamo, do jutra.
Przetrzepię ci skórę!
Stop! Teraz chwila przerwy. Posłuchajcie, mam dla was niespodziankę. Właśnie rozmawiałam z waszą babcią i dziadkowie zgodzili się wziąć was do siebie na wakacje.
Co? Nie, całe wakacje na marnację!
Ale fajnie, babcia i dziadek nie mogą się doczekać. Będzie świetnie jak zwykle. Zresztą tata i ja będziemy tu bardzo zajęci.
Muzea, miłe spacerki, babcine brokuły w cieście. Lepiej mnie powieście, koszmar, nie wakacje.
Okropne! U dziadków latem nie przestaje lać, a w ogóle jak się tak można pozbywać własnych dzieci?
Marin? A gdyby tak zasłużyć na surową karę?
Ha? Straciłaś rozum, czy co?
Skąd? Posłuchaj mnie. Załóżmy, że ukażą nas obie i że tą karą będzie właśnie pozbawienie wakacji u dziadków.
Wendy, skąd ty bierzesz te mega genialne pomysły?
Nie wiem, też się dziwię. Nadążasz? Będziemy im tak uprzykrzać życie, aż ich wkurzymy na maksa i pozbawią nas wakacji. <laughs>
A, dzięki temu zostawią nas w domu. Jesteś najlepszą sister. To jak to się robi?
To będzie wojna z rodzicami.
Założę się o co chcesz, że potrafię być upiorniejsza niż ty.
Wierzę. Trzymaj się, bo ja pójdę na całość.
Czuję boli! Wendy, przestań! Straszysz mi pluszaki!
Zaczynają mnie złościć te śledzie. Au!
Jesteś pewien, że nie potrzebujesz tego?
Bez ciebie bym zginął. <laughs> No daj, daj.
Co z nimi, ogłuchli czy co? Normalnie krzyczą na nas, jak hałasujemy. Co z nimi dziś nie tak? Wendy, to jakiś koszmar. Oni są szczęśliwi, że się nas pozbędą.
Daj go!
O! Tak pogrywają? Okej, czas na plan B. Oddasz czy nie? Nie rusz, to moje!
Nie, bo już mi uszy przez nią więdną. Mam jej dość!
Nie, zostaw ją! Hmm? Zostaw! Dawaj, ciągniemy jeszcze mocniej i rozedrzyj się na maksa. Oddawaj gitarę! O? A! Moja gitara!
No cóż, uszkodziła się, ale i tak grałaś jak noga.
Zemsta będzie słodka, pożegnaj tego misia!
Nie!
Ha!
O, misiu!
Ty wypad! Ty też wypad stąd! I hop! A, bye bye! Wynosić mi się stąd, brudasy jedne!
Przestań! Tato, mamo, pomocy! Wendy się coś zrobiło z głową!
Ja chyba śnie, co się dzieje? Wendy, uspokój mi się zaraz!
Ona mi zniszczyła moją gitarę!
To nie ja, to ona ją ciągnęła!
O co wam chodzi? Czy wam na mózg padło?
Słodziak! Zrobiła ci krzywdę, słodziaku! Nikomu nie wolno krzywdzić słodziaka, rozumiesz? Pożałujesz! Męczycielko pluszaku!
Okej, czasem trzeba interweniować.
Nie chowaj się, znajdę cię!
Skarbie, proszę, skończ igraszki, może później.
Więc pora na drugi etap. Wchodzisz?
Tak! <laughs> A masz!
Yeah! Nie było hasła do startu! Chciałaś wojny? To masz wojnę! Oj, pożałujesz tego, paskudo! Zemsta!
Pudło! I przestajesz być moją sister!
Ty też przestajesz!
Trafiona!
A co tu się wyprawia?
To ona zaczęła!
Cicho być, mam was dość! Jesteście obie tak nieznośne, że dostajecie karę. Wakacje u dziadków odwołane!
O, nie, to nie fair!
Uprzedzam was, jak wrócę, ma tu lśnić!
Jak nie, to spędzicie tydzień zamknięte w sypialniach, odrabiając letnie zadania. Czy to jest jasne?
To przesadyzm tak nas traktować za byle co. Biedne my siostry, rodzice, co dręczą własne dzieci, to potwory.
Luzik, jak zobaczą wszystko wysprzątane na błysk, cała złość im minie. Siostrzane słowo. Będą seanse kinowe z pizzą i moim pięknym Maxem.
I piżamowe party ze wszystkimi przytulankami Nat i Lulu.
Raz, dwa, ogarniemy tu, a potem wakacje, że hej!
Ta, tyle, że prędko stąd nie wyjdziemy.
Kto wie, mam pomysł.
Widziałaś, jak piorunem umyłam cały taras?
Wow, jesteś wielka, siostrzyczko! Mogę, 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 mogę! O! O!
Zostaw, nie umiesz, jesteś za mała!
Ostatnio ogromnie urosłam!
Co mówiłam? Oddawaj!
Ej!
Zobacz, co narobiłaś! Zostaw to mnie, gapo!
No, dobrze, że chociaż garaż jest suchy.
Czy was coś dziś opętało?
No co, teraz wreszcie macie czysty dom.
Czysty jak łza. A to, co się stało, to wasza wina. My tylko nie chciałyśmy jechać do dziadków.
Co? Chcesz powiedzieć, że zrobiłyście to wszystko specjalnie?
To się doigrałyście. Na górę po walizki.
Dlaczego?
Dlaczego?
Zmiana planów. Spędzimy razem tydzień u dziadków, nim wyschnie nam dom. Dzięki za zrujnowanie wakacji.
Wszystko przez to, że tata nie potrafił rozstawić głupiego namiotu.
Marin, skończ już z tym tarzaniem.
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Masterfilm. Wystąpili Karolina Bacia, Zuzanna Jaźwińska, Anna Gajewska, Przemysław Glapiński i inni.